W przeciwieństwie do Gara, jak go jeszcze użytkowałem, to było o nim bardzo dużo na forum. A że Simson wozi mnie dosyć długo bezawaryjnie. 2636 km, z czego ostatnie z, kurde, nie wiem, z 400-300 jest sama jazda do szkoły i nic przy nim nie robię poza tym, że leję, wachę i jadę. No także stwierdziłem, że filmik mu się należy. No trochę brudny jest obecnie i niestety pękł mi uchwyt z tylnego błotnika. Jest zimno, Simson odpalił bardzo ładnie w przeciwieństwie do ropniaka mojego brata. Uwaga. Wprawdzie trochę głośno teraz chodzi, ale kwestia dokręcenia kolanka. No jest zimno, nie powiem, jest zimno. Wymaga jeszcze dopieszczenia trochę, ale myślę, że jest bardzo dobrze. Jeszcze trzeba ustawić zapłon, bo obecnie mniej więcej działa to na tej zasadzie, jakby miał odcięcie przy pewnych obrotach, jedzie 55. Mimo że mam jeszcze pół manetki zapasu i dużo mocy, to i tak nie chcę jechać, bo go coś blokuje zapłon. No i tak, no jak widać odpala, jeździ ładnie. Wszystko działa poza ładowaniem, bo Elba się po raz drugi przepaliła, prawdopodobnie przez akumulator. No, zamknięte jest to. No i także to by było na tyle. Na razie.